Piękny poranek w Galilei z widokiem na Hajfę. Tutaj Kaukab. Od Kaukab po Jokneam. Widać tutaj miejscowości <clears throat> żydowskie i arabskie. Dalia al-Karmel, Josafia. Na dole inne miejscowości. Nie będę wymieniać wszystkich. Tam sobie podziwiajcie. Nesher, Uniwersytet Hajfajski, Krajot, Hajfa, wioski arabskie po drodze, hotele w Hajfie, port w Hajfie, szpital Rambam, ciąg dalszy Krajot. Po prostu pięknie. I statki na morzu. To już chyba Ako. Zapraszamy, przyjeżdżajcie, podziwiajcie sami, oglądajcie, jest co zwiedzać. A pogoda dopisuje. Do usłyszenia.
I nie zapomnijcie subskrybować kanał.